Witam w Pokémon This Gym of Mine. Jeszcze nie straciłem swoich zmysłów, bo tak patrzę, to oni to mogą mnie przepuścić, ale inni trenerzy to nie. A walcie się, trenerzy. Jeszcze to. O, jest. Trzeba się trochę podleczyć. Chociaż nie super potionem. Chociaż super potion to jedyne, co mamy. Dobra. Na wszelki wypadek zapiszę. 10 godzin grania. Jakoś mi się nie chciało gadać. Niestety muszę być razem z nim. Całe to miasto jest pełne nonsensu. On chyba wziął Pokemony od tej pani, od której dostaliśmy Froakiego. Bo on mówi, że ma Pokemony, których ruchy w ogóle by się nie nauczyły. Jeśli wygra się... Jeśli wygra... Dobra. Niech będzie na moją rękę. I tak już przegrałem. Aggron. Z Head Smashem. A nie, on może się nauczył Head Smasha. Może znać Head Smasha. Stalowy, smoczy, kamienny i jakiś tam. Ten właśnie, ten nowy. Dragon Claw'a to się... Dawaj, dawaj. A więc to tak działa Full Restore. Warto wiedzieć. No i Stunfisk padł. I jeszcze ten recoil zadawany mu podczas gry.
Dobra. Nurkuj, Cramorant. No, niech cię dostał Flincha. Nurkuj, szybko. Z Pikachu. Padł. Jeszcze pas. I to z paraliżem. O, teraz to wchodzi koksu w postaci Embora. Lecz się dowoli. Ja mam Blast Burna. O, no i to jest no i to jest ruch. Zaraz pokażę. Widzicie? O, takie coś to jest super. I teraz tylko... No, on też. Ale przynajmniej Aggron padł. A, coś mnie zabolało. Nie powiem gdzie. Hydreigon. Na 45. Dobra, Hydrokanon. Słabe. Oż, to było blisko Focus Blasta. A Meteor masz. Nie. Dobra, Greninja padł. O! Nie zmieniać. Kindrze jakoś się udaje. O nie. Teraz wszystko jest w rękach jednego Pokemona. Sileo. Na razie jakoś przeżył. Salamence pokonany, ale to dopiero tylko 3 Pokemony pokonałem. Tyranitar na 45.
Nie. No nie. Znaczy... Przegrałem. O nie. O nie. Straciłem więcej niż moją pracę. Game over. Co się dzieje? A tak, robią restart. Hmm? Co się stało? Dlaczego wszystkie Pokémon są żywe? Co się stało? Co się stało? Miałem szczęście, że zapisałem. Teraz tak mogę w nieskończoność. Dobra, Aggron. Atak minięty. O właśnie. Muszę użyć Full Restore'a. A nawet mocniej zaatakował. Ja. A, przy okazji, niech wie, że właśnie zmarnował Niech wie, że i tak zmarnował Stardiego. Dawaj. Jest! Udało się! Pokonałem Pokemona za pierwszym razem. Garchomp! Zmieniam Pokemona. Oczywiście wiem na jakiego. Sineo! To jest wróg idealny dla ciebie. Jak on... Dobra, musi zaatakować. Nie! Kurde! Dobra, zmian... Stunfisk, teraz ty wchodzisz. Zły ruch wybrałem. Jak on mógł zostać pokonany ognistym ruchem? No ale dobra, mam pewien plan. Tylko jak sprawić, żeby wszedł w życie?
Zniszczył mi plan. Dobra, jestem pod wodą. Nie zaatakował mnie Flare Blitzem. Na szczęście wiem, że jest tylko 5 takich. Dobra, zaatakował. Ale natomiast ja atakuję. Kim? O! Z Pikachu! No nie, nie. Popełnił samobójstwo. Garchomp, ale i Cramorant padł. Hydreigon. Zmienię. Bo to jak pamiętam, to Kingdra położyła na łopatki Hydreigona. Nie wiem, czy była, nie wiem, czy miała wspomagacza. Dobra, smocz. On meteor masz. Ej! Froakiego ukradł. Ty, niewdzięcznik. Ale za to jak szybko. Salamence, nie zmieniam. Ej, udaje się. Dlaczego atakuje mnie aż tak mocno typ latający? Nie! Kingdra! Dobra, Ember. O, Blazwer! Nie! Jak? Wszystko w rękach Greninja. Dawaj, dawaj. Dawaj, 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 dawaj. Up, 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 up. U 5. Ale za to przynajmniej pokonany. Dobra, Tyranitar, no świetnie. Dawaj, dawaj. No, dlaczego na połowie się zatrzymał? Nie. No i znowu można przeżyć taki sam koszmar. Na szczęście to tylko coś takiego.
On zmienia Pokemony, więc albo będzie łatwo, albo będzie trudno. Ale zawsze będzie zaczynał od Agrona. Więc zaczniemy to w następnym odcinku.